Dzień dobry, to jest nowa seria na moim oczywiście TikToku. To dzisiaj będziemy, na, moja seria się nazywa Wywiad z content creatorami, a dzisiaj pierwszym content creatorem będzie Czosnek, Czosnek. Proszę o brawa. Czosnek.
Cześć.
Czosnek to content creator z Gorilla Taga, znany z, z jego filmów, na przykład z Nieznajomego. No, Czosnek, y, po prostu będę zadawał pytania dla ciebie, ty musisz odpowiedzieć na nie, albo jak nie chcesz odpowiedzieć na nie, to, to możesz powiedzieć, że, y, że to jest prywatne, jakby takie, wiesz, no. Dobra, no to pierwsze pytanie.
Okej.
Czy będzie kontynuowana e, e, Nieznajomy? Czy będzie kontynuowany Nieznajomy?
Będzie kontynuowane, ale e, robimy w sumie remake, czyli wszystko od nowa, bo e, pier pierwszy Nieznajomy wyszedł nam totalnie jak e, gówno.
Dobrze. E, dobrze, no to e, dziękujemy za odpowiedź. E, to to czas na drugie pytanie. Czy myślisz, że Trawa dołączy jakby do ciebie, jakby do tego, do G tak mówi, czy, czy nie? Myślisz, że tak, czy nie? Jakbyś ten.
Mam, mam taką nadzieję, że dołączy, bo już się z nim kontaktowałem i pisał, że postara się dołączyć jak najszybciej.
Dobra, no to y, myślę, też tak bym chciał, ale dobra, życie. No to trzecie pytanie, y, czy uważasz się jakiś za takiego dobrego jakby filmowca, że nagrywa tak dobre tak filmy, nagrywa. Y, czy uważasz się za takiego, wiesz, najlepszego?
Znaczy, no może nie tak... Tak. No może nie że tak najlepiej nagrywam, ale staram się najbardziej jak mogę.
No dobra. Y, oczy, y, oczywiście chciałam jeszcze dodać, będzie pięć pytań w każdym, czyli już zostały tylko dwa pytania. Dobra, no to y, y, czwarte pytanie, tak? Czwarte pytanie. Dobra, y, no to jaki byś chciał jakby mieć kosmetyk z całego właśnie tego? Jak byś chciał mieć kosmetyk?
Mm, szczerze najbardziej e, chciałbym e, te łapki e, z Wolfseta, e, który jest oczywiście teraz, bo to jest ten update, tylko mnie na, na niego nie stać, bo one mi się strasznie podobają i jeszcze ten. E, taki, e, taki co ma taki TikToker Waterman V R, e, ten jego taki strój.
No, no to dobry, dobry nawet, y, dobry wybór. Pytanie piąte, finałowe, takie jakby, jaki chciałbyś mieć kolab z tobą? Że jakiś właśnie content creator, jaki wymarzony jakby, że z tobą ma nagrać film?
E, najbardziej to e, kawior, trawa e, i Jachonim,
Czyli taki Trawa, czyli jakby z G tak mówi, chciałbyś, żeby on wystąpił bardzo.
no, e, Jachonim, kawior, e, Jeszcze może Janusz V R.
Janusz V R. No to dziękuję za ten. Możecie go teraz z- podziękować, że przyszedł w ogóle do nas. Y, z- y, Podziękować lajkiem i oczywiście komentarzem. I też oczywiście zapraszam na jego kanał. Macie w komentarzu jakby link do jego kanału. No to dziękuję. No. Bye.